Witam przy sobocie, jak to w dzień wolny, malowanki później, bo <laughs> wcześniej oczywiście u mnie była maska rozświetlająca, płatki hydrożelowe i oczywiście prace, prace domowe. Teraz rozpocznę od malowania, czyli pielęgnacja podstawowa jest i dzisiaj rozświetlający podkład. Już sobie dałam troszeczkę na dłoń, bo lubię podkłady dobierać, a nie żeby za dużo bezpośrednio przynajmniej dać na, na skórę. Podkład rozświetlający, zwłaszcza przy skórze suchej czy odwodnionej, czy dojrzałej, tak jak moja. Zobaczcie po jednym razie, jakie ładne krycie. Ale on również, oprócz tego, że bardzo fajnie kryje i budujemy krycie, czyli dołożę sobie jeszcze odrobinkę, budujemy krycie w zależności ile warstw tu jest po jednej warstwie, ominęłam na razie okolice oczu. Budujemy sobie krycie kolejnymi warstwami, więc jeżeli ktoś lubi tak bardziej albo wieczorowo sobie daje, czy coś, żeby taki ten makijaż rzeczywiście był, on trwały będzie, nie, zapy-, nie zatyka porów. Przede wszystkim jest też ochronny, ma system ten sam co TimeWise Minimizer trzy D, który ma pielęgnacja przeciwzmarszczkowa, więc również ma ten system podkład. Zobaczcie, już moje, moje nierówny kolor poprzez, może nie, że mam niewyrównane jakieś kolorystycznie, ale barwienia, ale jednak mam dość płytko unaczynioną, więc często rumieniec, mam, mam też piegi jakieś tam różne, wiadomo jak to przy skórze dojrzałej zawsze coś znajdziemy, każda z nas coś znajdzie. I to jest po jednym kryciu bardzo fajnie i również ten rozświetlający podkład nawilża. Więc jeżeli mamy suchą skórę ale, albo dojrzałą, to warto, albo lubimy taki look rozświetlający, to zobaczcie, on, on nie, że się błyszczy, ale taki jest ładny, rozświetlający. Na to tu po jednym kryciu nie będę budować więcej, ponieważ to będzie dalej dzienny makijaż, więc po, wystarczy jedno krycie. Teraz położę sobie wygładzającego, wygładzającego e, takiego pudru jedwabistego. Użyję z takiej zbitej kul-, kulki, nie naszego puchacza, ponieważ będę sobie tak delikatnie jakby wkręcać, żeby właśnie tutaj troszeczkę zmatowić, ale też tak ochronnie zadziałać. No i, i faktycznie tą jedwabistość omijam okolice oka, ponieważ tam później będę robić przy makijażu perfekcyjnym korektorem i nie chcę sobie po prostu tutaj zrobić więcej, żeby, żeby ona była, ponieważ mam dość suchą skórę.
Dzisiaj były płateczki, więc fajnie nawilżone, krem wygładzający pod oczy i już jest. Rozświetlenie jest, czyli podkładu rozświetlającego i pudrem. Zawsze można sobie też transparentnym gdzieś tam jeszcze zrobić. Zacznę od ramy oka, czyli od brwi. Ja używam e, takiego średniego blondu, e, tuszu zagęszczającego brwi. Dlaczego? Zacznę od tej, troszkę mi e, będzie przeszkadzać mm, grzywka, ale ją uniosę. Dlaczego? Bo ja mam, zobaczcie, takie marne, niby są y, włoski, ale one są jaśniutkie, takie zmierzwione, niektóre są dłuższe, niektóre krótsze. A ten y, tusz, zobaczcie, ma taką fajną szczoteczkę, też taką rozwichrzoną i on bardzo ładnie raz, że, e, raz, że przyciemnia mi te brwi i w kolorze takim właśnie blond, ale zobaczcie, jaka jest różnica. Możemy sobie... I ma też takie drobne włoski, które jakby pozostają, zagęszczają. I zobaczcie, no nawet, o tak zrobię, żeby, że możemy sobie tutaj jakby dorysowywać w zależności jak chcemy. Ja to nieraz tak mm, pobieżnie, ale, ale zobaczcie, już widać, że ta brew, że ta rama oka jest ładnie tutaj wyprowadzona. Więc warto sobie te brewki troszeczkę, a jeżeli mamy piękne, no to one też ładnie nam uczeszą. I, i tutaj ja na przykład mam takie dłuższe brwi, to je ładnie też, tak jak tusz do rzęs, wygładzi, żeby one kierunek nabrały. Nabiorę sobie jeszcze. Jeżeli jest nowy, to możemy tak jak to tuszem troszkę ten e, z, złożyć. I to szybciutko, nie będę się długo rozwodzić, bo, bo jednak y, ciężko później się będzie oglądało, ale, ale jak ładnie ten, ten blask na, na, na skórze zostaje. Teraz patrzę, bo jak, jak mi światło przebija, to, to ładnie widać, że ten podkład jest taki właśnie rozświetlony. To jest to właśnie te, ten efekt glow. Mamy ramę oka, mamy, czyli brew, podkład i tak dalej, tutaj zmatowiony. To zaczniemy teraz od um, może konturowania. Może od konturowania. Chociaż nie, konturowanie zostawię sobie później, bo będzie wiadomo, jak mocno chcę, ten, chcę, ten, chcę ten, to konturowanie pozostawić, bo jak już jest oko pomalowane, już mam końcówkę takiej bazy na powiekę, jak jest oko mocniej, no to możemy sobie tym konturowaniem też ładnie wyregulować. Odrobinkę prysnęło mi, odrobinkę bazy na powieki, nawet za dużo mi się wyprysnęło, żeby fajnie się cienie przyklejały, żeby wyrównać tą, jakby przykryć tą troszkę być może nierówność koloru, ale też bardzo są trwałe, bardzo, bardzo ta baza daje taką trwałość, delikatnie sobie ją wklepujemy. Ja troszeczkę dużo mi się tu dało, ale ona zaraz, zaraz jakby wsiąknie.
E, jakie, jakie dzisiaj kolory? Tak się zastanawiałam, bo nie wiem, pewnie się tam potem przebiorę, ale tak jak do tej bluzeczki, no to ona ma i granaty, i tam szarości, zielenie, można praktycznie wszystko. I tak sobie myślę, ponieważ będę chciała sobie mocniej zrobić usta, to może zostanę przy szarości. Zawsze przepraszam, że takie ogryzki, ale on jest tak dużo jeszcze tego cienia i on do ostatniego e, jakby wybrania naprawdę jeszcze są takie wydajne, bo się nie kruszą, nie, nie, nie okruszają i tutaj e, chyba sobie zostawię na złocie satynowym i z tą szarością. E, dlatego zacznę od nałożenia najpierw takiego bazowego troszeczkę cienia, żeby przykleić na ruchomą i nieruchomą powiekę, po to, żeby ujednolicić. No bo słuchajcie, nawet jeżeli ktoś ma takie przyzwyczajenia, że makijaż oczu jest tylko powiedzmy tu gdzieś okolica samego oka, ruchoma powieka i tak dalej, no to, to cała ta, u mnie akurat jest dużo tej nieruchomej powieki, ale nawet jak jest mniej, no to tak dziwnie, jeżeli nie będzie, nie będzie taki oczyszczony te, to oko i takie również pomalowane aż pod brew, to może się odbijać, no bo mamy też różny kolor skóry, no wiadomo, będzie tam być może korektor pod oczy. Nakładam sobie taki matowy, ciasteczkowy, praktycznie u mnie na tej mojej jasnej powiece nie widać, ale ładnie się cienie będą potem odbijały. Jakbym tak zostawiła, no to też można przyblendować, i, ale jest to za, za jasno, no bo nie mam jeszcze kreski, nie mam. Teraz, teraz dam sobie na ruchomą powiekę odrobinę tego złotego, żeby później ładnie mi się łączyło z szarością, które, którą położę, bo dzisiaj będzie szarość, aczkolwiek zastanawiałam się, bo bardzo mi się do, do tej koloru bluzki i w ogóle tak dzisiaj e, za mną chodziła taka oliwka, ale otwarłam paletkę, mówię, jest szary, dobrze szary będzie, dlatego daję sobie troszkę satynowego więcej, ponieważ szary jest matowy. No to tak sobie połączę, chociaż też z satynowym też trzeba troszkę uważać, bo jeżeli mamy na przykład przy bardzo dojrzałej skórze, przy bardzo dojrzałym oku, jeżeli mocno jest tam powiedzmy, nie wiem, teraz daję konturóweczkę wodoodporną, jeżeli są mocno takie no już widoczne, czy zmarszczki, czy bardzo mocno dużo, dużo jest tej opadającej powieki, no to z satyną troszkę mniej, ale jakąś kropkę gdzieniegdzie tu przy nosie możemy sobie to oczko rozświetlić. Wodoodporna granatowa kreseczka, dwie trzecie u góry, przy samej linii rzęs, żeby ładnie to, to oko wyrazistsze było. Przeciągam odrobinkę jeszcze tutaj do, do, w kierunku nosa i wyciągam do góry, żeby to oko nam ładnie otworzyć i Za chwilkę będę dodawać na, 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 ten, na tą kredkę szarości, czyli szarość matowa i e, otwieramy oko, czyli odrobinę. To nie będzie jeszcze wszystko, więc na razie tak jakby w trakcie malowania to nie oceniajmy, czy coś wyszło, czy nie wyszło. Na razie to są jakieś takie placki, kropki i inne, troszkę większym, większym cieniem. Na razie pozostawię po prostu tylko tak pozostawię. Nie jest to, nie jest to ładnie, nie fajnie wygląda, ale dlaczego? Ponieważ chcę sobie jeszcze zrobić tą linię podnoszącą powiekę takim brudnym różowym, różowym, o taki brudny róż, rzeczywiście matowy i, nasz, i moj, moją kuleczką, i większość pań już tą kuleczkę ma, bo naprawdę fajnie się ym, tą kuleczką blenduje. I zaznaczam na otwartym oku miejsce, które chcę podnieść powiekę, czyli wyżej, podnoszę wyżej po to, żeby, żeby oko bardziej otworzyć i co ważne, jak jest mocno opadająca powieka, to naprawdę wówczas bardzo to oko się otwiera. I zobaczcie, zobaczcie jak samym tym różowym, później będę zaraz ten, ten, to, tą szarość też do góry blenduję, czyli wyciągam wszystko z szarości do ku górze. Jeżeli jest za mało, nabieram sobie nawet o tak i do góry i w kierunku nosa, czyli oko jest otwarte. Zobaczcie, powieka, jeżeli jest opadająca, jest również wyżej, bo jest podniesiona tym, tym różem matowym i teraz szarością możemy dokąd chcemy, czyli mamy zaznaczone granice. Ja moją granicą chcę otworzyć oko bardziej, czyli zrobić takie, no, no, no zobaczcie, no niestety, ale te oczy są no, w, w dojrzałym, zwłaszcza wieku, w dojrzałym oku i jest ono takie troszeczkę w dół. I teraz jeżeli podnosimy, to ono się, słuchajcie, bardziej, tutaj może mam za nisko, powinnam sobie troszkę podwyższyć, być może, tak, żebyście bardziej widziały, o może tak będzie równiej. I słuchajcie, to oko jest tu otwarte. E, jeszcze możemy sobie wyrównywać. Przejdę do drugiego oka za chwilkę. E, zaczynałam tutaj od kredki, żeby ono tak przyrównać, nie? Chociaż powiem szczerze, że jak jest jedno oko umalowane, a drugie nie, no to tą różnicę widać. Po prostu widać różnicę. Nie to nawet, że no tu mam też więcej taką genetycznie już o, y, taką troszeczkę opuchnięcie, ale to nie patrzcie na to, tylko na sam kształt oka, nie? Więc jest, jest bardzo duża różnica. Teraz dam sobie kredki, tak jak tam, konturówka wodoodporna, która jest bardzo trwała, bardzo. Ja lubię odrobinkę podkreślić dół oka po to, żeby Żeby ten zarys, ponieważ tak jak mówię, przy młodziutkim oku, no to wiadomo, że, że nawet wystarczy kreseczka czy delikatny cień taki naturalny i tusz, wytuszować błyszczyk na usta, ale z wiekiem mamy te potrzeby też większe, przyzwyczajenia inne, no różnie. Jak ja mówię, że jest to kwestia, o pielęgnacji nie dyskutujemy, ona musi być, ale jeżeli chodzi o makijaż, to oczywiście przychodzą tutaj do nas również to, co lubimy, nie? Czyli tak jak lubimy się czuć, tak jak lubimy kolory, czy, e, czy to, co lubimy, w jaki sposób oko podkreślić. I teraz podnoszę, tak jak tutaj, gra na granicy, którą widać, żeby rozetrzeć, podnoszę to, e, tą powiekę i oprócz tego, że powieka będzie podniesiona, to zaraz zobaczycie to moje małe oko, które było przed chwilą, małe, e, takiego kształtu smutnego, opadającego w dół. I teraz zobaczcie, jak tym, tym, że jest tutaj ten kolorek i że on idzie i tak samo to przełamanie, które dałam wyżej, jak to robi z oka większe i robi to, że ono jest po prostu bardziej takie, nie? Bardziej po prostu większe. Większe i powieka nie wydaje się tak być opadająca, smutna. U mnie te opa- to opadanie to jest tak bardziej na zewnętrzu, nie jest całe, z przodu nie mam jeszcze póki co, ale bardzo mocno pracuję przy pielęgnacji, żebym właśnie to czoło e, nie puszczało gęstości, bo, bo, bo wówczas no, e, chodzi o to, że jak tutaj puszcza gęstość, jak nie mamy już, nie dbamy pielęgnacyjnie, no to później nam ta skóra tak, nie? I to wszystko tu tak opada. Tutaj mam jeszcze w miarę ok, bo tutaj wklepuję odpowiednio pielęgnację kremy, natomiast wiadomo, że, że gdzieś tam na tych zewnętrzach no nie unikniemy. Ja y, kiedyś miałam takie pytanie, czy cośkolwiek robiłam z powiekami, z oczami, w ogóle z jakimiś tam powiedzmy przeciwzmarszczkowymi zabiegami inwazyjnymi, czy, y, czy w ogóle podniesienie powieki, czy jakaś korekta. Nie, nie robiłam niczego. Robię y, pielęgnację podstawową, specjalistyczną, która y, polega na tym, że że do specjalistycznej zaliczamy wszelakie maski, retinol, przede wszystkim czysty retinol, który bardzo mocno poprawił moją kondycję skóry, bardzo. Przede wszystkim zmniejszyły się tutaj te linie, podniosły się rzeczywiście, napięło się czoło i dlatego też podniosło się wszystko tutaj. Więc, więc ta, ta powieka nie jest w tej chwili u mnie mocno opadająca, ale pokazuję też, jaki trik zrobić na już, jeśli panie... No i teraz dokładamy sobie, sobie tej, tej szarości na tyle, ile, ile potrzebujemy. Może to być, ponieważ jeszcze nie ma rzęs, więc to mocno widać, ale przyjdą rzęsy, to to nie będzie widać. Jeżeli mamy okulary, jeżeli które panie mają okulary, to bardziej ten makijaż bym poleciła wyrazistszy. Na ile mamy, mam Przy rzęsach jeszcze lubię sobie tak odrobinkę więcej dać przy samej końcówce kredką granatową, żeby była taka, bo ja mam, no umówmy się, jasne, jasne ym, rzęsy, y, jasne oko, jasna skóra, tak jest, tak, tak jasno <laughs> wszystko. Więc muszę troszkę tej wyrazistości, lubię, lubię, nie, teraz nie będzie to makijaż taki intensywniejszy, ponieważ jest on, no jeszcze jest dzień, jest troszeczkę później niż zwykle, ale już trochę w domu porobiłam, trochę też z maską. Skóra się, że tak powiem, fajnie też jakiegoś, jakichś dodatkowych składników dałam, nawilżania, rozświetlenia, no po to, żeby sobie teraz pomalować. Tusz używam dwieście procent objętości, więc to jest ten tusz, który największe, najwięcej daje objętości. On ma taką szczoteczkę, która jest prosta i dociera do każdej najmniejszych rzęsek, ale jak malujemy, to patrzmy sobie tak troszkę w dół, żeby się nie, u, nie pokropkować, a jeżeli się zrobi jakaś kropka, też nie ma problemu, ponieważ ona, jak wyschnie, zdejmujemy albo nawet wcześniej. Odrobinkę na dole, odrobinkę dodaję tylko, bo ja dolne rzęsy robię jakby, żeby one było widać, że je mam, ale mocno nie lubię jakiejś takiej firanki. Natomiast górne bardzo lubię, jak one są właśnie takie intensywniejsze. To jest po pierwszym razie, po pierwszym razie różnica moich rzęs, po jednym w sensie wytuszowaniu. Można dwa czy trzy, nie sklejają się rzęsy, bo on bardzo ładnie rozczesuje. Ja tak się posiłkuję lustereczkiem z boku, ponieważ lepiej widzę do lusterka niż do telefonu, ale, ale tak, żebyście też widziały. No i jak robię drugi raz, to ja tak troszeczkę do końcówki podkręcam, żeby one też się wydłużały. No i, no i przyrównajcie, jest różnica między, między jedną, jednym okiem, <laughs> jednymi rzęsami a drugimi. E, teraz troszkę um, zajmę się tym drugim okiem, żeby tak aż nie, nie, nie straszyło, że nie mam rzęs. Wiadomo, mamy oczy też, jak malujemy, mamy, nie mamy takiej symetrii idealnej, ani w ustach kształcie, ani generalnie nieraz nawet w kształcie, nie tak samo pod powiekami, czy jak coś się dzieje, to, to też nie ma takiej mocnej, typowej symetrii, bo nawet oko możemy mieć troszkę jedne bardziej, jedno bardziej gdzieś tam takie smutne, drugie mm, większe, różnie jest. Zdarza się, że widziałam, że panie nawet miały y, tęczówki inne w jednym oku, a w drugim, więc y, tutaj tym makijażem właśnie możemy sobie też skorygować. Przykładowo, jeżeli jest mniejsze, to je powiększyć, więcej dodać koloru i, i, i tak, o, słychać jak zmywarka <laughs> chodzi.
E, pranie też już mi się pierze, wiadomo, to w ogóle... O, skończyło. Zmywarka daje znać, że można wyciągać. Ale jeżeli chodzi o makijaż. I tak samo na przykład, jak mówiłam przy ustach, dzisiaj akurat zrobię taki intensywniejszy róż i nie użyję konturówki, ale będę musiała je bardzo ładnie, dokładnie tam powiedzmy wymalować. Nie wiem, czy ja, bo tak trochę Wam zasłaniam, ale chyba jest ok. Słuchajcie, to jest nieidealny makijaż, nieidealnej, <laughs> nieidealnej mnie, więc nie musi być jakieś nie wiadomo co teraz. Oczywiście konturowanie, czyli bronzer, róż, rozświetlacz i pędzelek fantastyczny, który bardzo ładnie wchodzi tutaj w to miejsce, które mamy właśnie sobie wyżłobić, czyli żeby twarz nie była taka płaska, pędzelek jest tak fantastycznie ścięty i nabieramy bronzer na dół, róż na środek, rozświetlacz u góry. I teraz najpierw pokażę sam bronzer, troszkę na, tak jak od góry ucha, do miejsca, w którym sobie chcemy jakby zrobić takie mm, wizualne wcięcie po to, żeby to policzko właśnie tak fajnie wyciągnąć. Cała, cała buzia nam będzie właśnie fajnie tak wyglądać. Będziemy na końcu blendować, ale teraz dałam sobie sam bronzer. Róż i rozświetlacz możemy dać też na jeden, przy jednym pociągnięciu, czyli widać, że róż i rozświetlacz. I jakby troszkę nad tym bronzerem. I po co? Róż, bronzer nam robi wcięcie, ładnie nam z płaskiego policzka jakby rzeźbi to policzko bardziej. Róż odrobinkę dodaje i dajemy tak jak patrzymy prosto, dajemy i tu kończymy, lub tak jak ja lubię odrobinę jeszcze tu przodu. Co daje róż? Daje nam fajny taki look młodzieńczy, a rozświetlacz, no umówmy się, o, zapomniałam tego korektora dać perfekcyjnego, zaraz też zrobię. A rozświetlacz rozświetla przepięknie tą okolicę właśnie oka. Nawet można rozświetlaczem troszkę dać samym tu na łuku Kupidyna, bo nam, czy nawet dołem, czy bronzerem, bo nam z kolei wydają się usta e, takie większe. E, przepraszam, zapomniałam e, dać odrobinkę korektora. Nie to, że mam sińce pod oczami, ale właśnie on też e, raz, że bardzo ładnie kryje, jak są jakieś niedoskonałości, żyłki, właśnie sińce, czy, ale też ja go używam, żeby ładnie tak rozpromienić, rozświetlić tą okolicę, ale też właśnie wyrównać można kolory, to można tak, jest to takie dopełnienie, tak troszeczkę sobie tutaj wesprę się, już pomalowane mam rzęsy, więc tak patrzę, żeby nie dotknąć. I jest różnica, jest jak użyjemy korektoru, korektora, powiem szczerze, że są panie, które lubią zamiast podkładu dawać właśnie na okolice oczu, że im za ciężko, być może chociaż podkłady nasze są bardzo lekkie, a jeżeli jest używany krem C C to już w ogóle, to jednak y, są panie, które lubią samym korektorem, nie? I wtedy też. No, ale słuchajcie, zobaczcie, jak już to policzko wygląda, nie? Odrobinkę jeszcze chyba sobie dam różu. I na koniec też zobaczymy, jak w całościowo. Różem można sobie też tutaj przejechać i tak wyciągnąć, nie? Żeby ta wszystko szło tak tutaj do tego trójkącika, nie? No i teraz zobaczcie. Jest płasko, no. Więc ja kiedyś powiedziałam, że robię lifting policzka, e, czy policzków, jak jeżeli o, od oba, i ktoś tam miał uwagę, lifting, ha, ha, ha. Ale wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, że, że to policzko wydaje się właśnie takie podciągnięte, że, że ku górze, takie z, zwarte, no i bardziej takie na młodzieńcze. Nie chodzi o to, żeby w eleganckim wieku udawać nastolatkę, nie. Podkreślać swoje atuty, nie martwić się tym, więc jeżeli, jeżeli na przykład fajnie mogę sobie tutaj podkreślić to policzko, ładnie wyglądać, takie na radosne, no to wiadomo, że, że wtedy lepiej, lepiej to zrobić, niż udawać, że ha, na która i tak dalej. Jak ktoś wejdzie, chętnie, chętnie poproszę o przywitanie się. Już wprawdzie kończę i zaraz przejdę do ust, ale będzie mi miło, że, że też nie mówię do samej siebie. Użyłam dzisiaj e, złota, podniosłam powiekę e, takim przywróconym różem i oczywiście e, szarość matowa, czyli połączyłam satynę z matowym po to, żeby właśnie było troszkę tego rozświetlenia dzisiaj na podkładzie rozświetlającym, więc dzisiaj taki efekt glow miał być, choć nie za dużo tego rozświetlenia jest, właśnie przełamana tą szarością. Jaka pomadka? Witaj, Paulinko, bardzo mi miło, ale że, że na live'a trafiłaś, super, bardzo się cieszę. Jak zawsze pięknie, cudownie. Dziękuję za taki miły komentarz. I teraz szmineczka, taka bardziej właśnie tak jak powiedziałam, oko delikatniej, chociaż jednak na trzech cieniach, a szmineczka taka bardziej e, elegancka, e, przełamany róż, taki bardziej w biskupi. I dlaczego? Jest matowa, czyli efekt glow miał być na, na skórze poprzez od podkładu poprzez rozświetlacz, a szmineczka będzie matowa. I słuchajcie, no fajne jest to, że właśnie możemy sobie ładnie ten dzióbek zrobić. I chodzi o to, żeby je ładnie wyrysować. Jeżeli nie używamy konturówki, to żeby ładnie zarys wyrysować. Jeżeli mamy już tak ten, ten kontur ust z wiekiem też troszeczkę się zanika, takie przerywane, no to konturówka na pewno nam ten kontur nada, a szmineczka uzupełni lub błyszczyk. Ja lubię jedno i drugie, aczkolwiek chyba więcej szminki używam tak jak do pracy. I teraz dolną, dolną usta. Dolną.
I słuchajcie, nie zapominamy przy makijażu ust, żeby do końca wymalować, żeby to nie było środek, środek tak bez obrysu. Jeżeli konturówka, to jest już zrobione, ale jak sama szminka, no to musimy tam ten środeczek ładnie, no i o, po to, że jak mówimy, to tutaj też a trochę się bawię tak przy, normalnie to wiadomo, ciach, ciach, ciach i już, ale no jest, jest, ta szmineczka jest naprawdę elegancka, to jest bardziej taka semi-mat, czyli matowa, ale ma takie składniki, które rozpraszają światło i te usta wydają się nawet na większe. Ja powinnam, tak naprawdę patrząc na kształt moich ust, bo dolna, dolna warga jest taka troszeczkę szersza, na górze powinnam robić obrys i tą górę troszeczkę powiększać, ale jakoś tak zawsze o tym zapominam. Można zrobić szmineczką wyżej i powinnam przelecieć um, kontur, ale jest jak jest. Tak też mi się podoba. E, nie wzięłam sobie pudru transparentnego, ale jeżeli na koniec jeszcze e, się wydaje, że może za dużo tego efektu glow, akurat mam ten wygładzający, ale szerokim pędzlem troszkę tutaj pod oczami, chociaż pod oczami to bardziej tym pędzlem może, którym robiłam, że bardziej umiejętnie. O, i jest zmatowione, jest fajnie. I na dzisiejszy dzień, który częściowo pracowity, częściowo zobaczymy, jak tam wyjdzie. Jeżeli jesteście w domu, nie malujecie się, to zawsze mówię, że chociaż dajcie ochronę, czyli albo krem C C, albo podkład. Ja dzisiaj akurat użyłam podkładu, bardzo delikatny to jest podkład. No zresztą no, na, nic się nie odcina, podkłady bardzo fajnie się jakby dopasowują do koloru skóry, jeżeli jest odpowiednio dobrany. Ale dlaczego mówię, że podkład lub krem C C jest ostatnim elementem pielęgnacji, więc jeżeli dajemy się do sprzątania, nie, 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 żadnego makijażu, to chociaż dajmy tę ochronę, albo chociaż bazę pod podkład, która też będzie ochroną. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim jest, jest na, na ten podkład wszystkie właśnie kurze, zanieczyszczenia środowiska, inne, których zwłaszcza przy sprzątaniu, no nie, nie brakuje. Potem często w ciągu dnia ręce myjemy, no buzię na pewno też, ale przykleja się to wszystko do skóry, a jeżeli panie narzekają na przetłuszczającą skórę, na odwodnioną, więc woda też się ulatnia, yy, narzekają bardzo na poszerzone pory, zaskórniki i tak dalej, no to łatwiej, żeby to, te zanieczyszczenia się przyklejały do podkładu i później ten podkład zmywamy kosmetykiem myjącym i spłukujemy wodą, a do porów nam wchodzi, że tak powiem, mniej tych zanieczyszczeń, więc też prawdopodobieństwo tego, że coś nam się wybuduje, już nie mówię o zaskórniczkach, bo to jest typowo zanieczyszczenie, typowy brud, natomiast jeżeli chodzi o to, jak macie taką skórę, że od czasu do czasu gdzieś tam te diody trądzikowe wychodzą, no to wiadomo, że, że to jest zanieczyszczeń, które, no oczywiście to jest więcej powodów, ale też jeden z, z tych kilku jest zanieczyszczenie środowiska, więc jeżeli jest podkład, krem C C, sama baza, której nie widać, to zanieczyszczenia zmywamy razem z tą ochroną. Więc piąty etap pielęgnacji ochrona. Zachęcam. Zachęcam też do inspirowania się. Jeżeli masz pytania, to bardzo chętnie tutaj na, w komentarzu czy wiadomości prywatnej. Oczywiście też pomagam. Teraz chyba za wysoko ten telefonik. <laughs> Pomagam w inspirowaniu się, jeżeli chciałabyś wypróbować jakieś kosmetyki, czy dowiedzieć się, co zawiera moja paletka, takie minimum pielęgnacyjne lub minimum makijażowe. Zapraszam do kontaktu i życzę miłej soboty. Pozdrawiam.